Niepokalanów dnia czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Apel z prośbą o modlitwę. Dnia dwunastego kwietnia w uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego w Bazylice Niepokalanowskiej było sprawowanych sześć mszy świętych w intencji rychłej beatyfikacji siostry Róży Wandy Niewęgłowskiej, tercjarki dominikańskiej z Lublina, która zmarła w opinii świętości szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mocno wierzymy, że razem z Chrystusem, ofiarami mszy świętych, wyprosimy łaskę beatyfikacji dla siostry Róży, która z miłością współcierpiała z Jezusem przez czterdzieści lat, wypraszając nawrócenie dla grzeszników, łaski Boże dla potrzebujących i naszej Ojczyzny. Obecnie żyjemy w trudnym czasie, pełnym zagrożeń i niepokoju z powodu koronawirusa. Bóg w dobroci swojej dał nam siostrę Różę na trudny nasz czas, aby była przykładem dla nas w zgadzaniu się z wolą Bożą i przyjmowaniu cierpień. Minęła trzydziesta rocznica jej śmierci. Nadszedł czas, aby zająć się jej beatyfikacją, zwłaszcza że są uzdrowienia za jej wstawiennictwem. Są one znakiem Bożym dla nas. Siostro Różo, charyzmatyczko wielkich cierpień, trwająca pod krzyżem przez czterdzieści lat, wyproś nam łaskę bezpieczeństwa, dobrego zdrowia i pokoju ducha. Pragniemy, aby charyzmatyczka lubelska jak najszybciej dostąpiła chwały ołtarzy i wstawiała się za nami u Boga. Więcej informacji o siostrze Róży, strona Facebook Siostra Róża Wanda Niewęgłowska, YouTube Świadectwo brata Feliksa Grabowca o siostrze Róży Wandzie Niewęgłowskiej, Stoczek Łukowski. Podpisał brat magister Feliks Grabowiec z Niepokalanowa, zajmujący się sprawą beatyfikacji siostry Róży Niewęgłowskiej.